Zobaczcie, rabata kwiatowa. Koniec kwietnia. Wszystko już tutaj zaczyna kwitnąć. No i nagram, bo za chwilę tulipany wszystkie nam tutaj przekwitną. Stokrotki oczywiście będą powtarzać kwitnienie, ale tulipany już nie bardzo. O, mamy jeszcze ostatnie szafirki. Pokazywałem ostatnio, czym szafirki różnią się od cebulicy syberyjskiej. O, zobaczcie, no trochę tutaj chwastów mleczy na przykład się wdarło, ale też i podagrycznika. Ale teraz skupiamy się na kwiatach. Zobaczcie, ile tutaj tego wszystkiego już kwitnie. A ile będzie kwitło. Zobaczcie, jaka tutaj masa zielona. A większość tych roślin to są jakiegoś rodzaju kwiaty. No i kończymy na różowych stokrotkach.